Chodź tutaj! No nie! <laughs> No nie! Zabrałeś mi fraga, ty głupi kurczy Rusku! Oddawaj te fragi, kurde! Oj tak! Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habia. W dzisiejszym fascynującym niedzielnym materiale zagramy, moi drodzy, kosą, którą wręczył mi widzu. Rozumiecie to po wczorajszym materiale dotyczącej aktualizacji i omówienia tego powiedziałem kilka słów właśnie jeśli chodzi o pomoc w odbudowaniu EQ. No i właśnie, widzu, Nezekie pomógł mi odbudować, wręczył mi, moi drodzy, tą oto normalnie jakiegoś bagneta, którego widzicie aktualnie na ekranach. Ja bardzo dziękuję. Jeszcze, moi kochani, chcę wam powiedzieć o tym, żebyście zostawili łapkę w górę i oczywiście suba z dzwoneczkiem, ponieważ dzwoneczek zawsze was będzie informował o nowych filmach, a także live streamkach, na którym będziecie mogli oczywiście grać z Habim. I jeszcze w komentarzu napiszcie, moi drodzy, czy byście chcieli, aby godziny publikacji filmów zmieniły się z godziny 16 na godzinę 11 bądź też 10 podczas wakacji. Dobra, to już tam najdzika dorzucimy, moi drodzy. Lecimy z tematem. Chyba po lewej stronie ktoś tutaj siedzi, a jest gościu. Przyjmujemy sobie, moi drodzy. Pistolet, oj, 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 jeszcze na blisko mi wyskoczył. Jakiś niedobry Rusek. Pierwsza runda, moi drodzy, na mnie wyszła, ale miejmy nadzieję, że kolejne będą tak samo dobre, moi drodzy, jak ta kosa, którą aktualnie widzicie. To jest Kukri, konstelacja, z tego co pamiętam, z tej oczywiście kolekcji, gdzie takie skiny, moi drodzy, były do zgarnięcia. Ja wtedy pamiętam, że nie brałem udziału, żeby zgarnąć te skinki. No chodź tutaj, kumplu, ja wiem, że ostatnio mój aim nie jest najlepszy, ale chodź tutaj do mnie. Nie zginął jeszcze od tego najda.
Nie no, to niemożliwe.
Moi drodzy, nie no, musimy go dobić w takim razie. Zostawcie łapkę w górę poza tym, bo jeszcze o tym nie mówiłem dzisiaj. Chodź tutaj, no kurczę, no i gdzieś ucieka. Ty, on go probił. Ja się boję trochę.
Będzie dobrze.
No i chłopie, gdzie tam lecisz? Gdzie lecisz? O, jeszcze wygraliśmy rundę, elegancko, moi drodzy. W dzisiejszym materiale przynajmniej muszę zrobić 5 fragów z oczywiście tej kosy, żeby celebrować to, że jeden z moich widzów pomógł mi w odbudowie EQ. Jak na razie, moi drodzy, to jest jedna malutka cegiełka, a wy też w sumie możecie pomóc, jeśli chcecie. Ty, aparty mam. Chłopie, gdzie tam lecisz? Gdzie tam lecisz? W ogóle ja wam powiem, moi drodzy, że po tej aktualizacji tak dziwnie się odbiera dźwięki tak przeze mnie, ponieważ wydają mi się, że są trochę inne, zmienione, dziwne. Jeśli też tak uważacie, napiszcie hashtag dźwięki i dajcie znać, moi drodzy, w komentarzach, czy też tak uważacie. No wtedy będę wiedział, że nie jestem jedną osobą, jedną jednostką, która tak myśli jak ja. No gdzie on ucieka na tero? Chłopie. No, byczku, <laughs> jeszcze najdem go zabiłem.
Nice.
I tak jak obiecałem, moi drodzy, na tym odcinku chciałbym podziękować serdecznie Szymonowi Paluchowi, który wczoraj, moi drodzy, po materiale, w którym powiedziałem, że możecie mi pomóc w odbudowie konta, Postanowił mi wręczyć, moi kochani, aż 1000 golda na odbudowę EQ. Naprawdę bardzo dziękuję, Szymuś, ponieważ to było bardzo szlachetne i bardzo ci dziękuję. Obstawiam, że no nieliczni by tak tylko zrobili, ale jeśli chcecie pomóc Habiemu w odbudowie EQ, to oczywiście także i wy możecie. Moi drodzy, zbieram aktualnie na AWM Sport. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeszcze w ogóle fraga zrobiłem ze snajperki. Ja zapomniałem, że mam jeszcze robić te fragi z kosy. No i dzisiaj tak samo was zapraszam na streamka wieczorkiem, którego odpalę specjalnie dla was, moi kochani. W ogóle ten gość też ma kukri. O, nice. Nice, kolego. Fajnie, że masz kukri.
2 hours later.
A z tej snajpereczki spróbuję tutaj na daleko coś pokminić. Może się uda kogoś zabić. Miejmy nadzieję. Ty, nam idzie. Aj, nam idzie już zabity. Szkoda, moi drodzy, bo tak to może bym fraga jakiegoś tutaj zdobył z tej snajperki. Bo ja snajperką to lubię grać, ale moi drodzy, wiecie, każdy lubi grać snajperką, zdobywać ładne fragi, ale nie każdemu się udaje, można powiedzieć. No ja właśnie jestem taką osobą. Dlaczego? Gościu, rzucam ci nejda i wchodzę w ciebie. Uj, tak, mamy to, widzowie. Pierwszy frag ze snajperki zdobyty. Jestem, moi drodzy, już szczęśliwy. O, to jest gościu.
Hello, motherfucker.
No nie, <laughs> zabrałeś mi fraga, ty głupi kurczy Rusku. Oddawaj te fragi, kurde. Ja już tak sobie byłem, no widziałem go, widzowie, widzieliście, no ja normalnie się patrzyłem na niego. A ten chłop mi po prostu zabrał fraga.
Chłopie, ty się zastanów.
Chciałem go skos tam, wiecie, dziubnąć po nóżkach, żeby po prostu dostał tam w girkę. No i, no nie wiem, dlaczego tak się nie stało. A i w ogóle jutro pewnie wrzucę wam materiał z żyroskopem. Ponieważ ja nie mogłem nagrać go wczoraj. Ojejku, ale on mocny z tej snajperki, daj tam tego więcej. Nie no, ja to chyba snajperem zostaję.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
O kurde, chodź tutaj. No i mnie zabił, a chciałem mu dać kosę. Szkoda, że go wcześniej nie strzelałem. Dobra, a teraz, widzowie, polecimy bronią, do której nie mam skina i do której pewnie skina mieć nie będę jeszcze przez jakiś czas. Zobaczymy, ile to będzie. Jest to jakiś kolega, no chodź, ja wiem, moi drodzy, że tutaj są kutabaniarze w apartach siedzą, widzicie.
Kici, kici, taś ta.
No i gdzie tam, stary, siedzisz? Dobra, już tam, moi drodzy, nejda. To jest ten moment. Ja tam lecę, lecę na niego, let's go! Jest gościu na A, w apart... Co? Gdzie on znikł? Halo, przecież on tutaj siedział gdzieś. Chłop go nie widział chyba. No chłop normalnie ślepy. Pan Hilary, gdzie okulary? Nie no, na blisko to widzi, a na daleko tak średnio. Wydaje mi się, moi drodzy, że on po prostu gra na najniższej tej rozdzielczości i po prostu nie widzi gościa na daleko. Teraz już lecimy z kałachem, nie będziemy się tutaj cackać z przeciwnikami.
To mi się podoba. O to chodzi.
Nie wiem, moi drodzy, czy dam radę zdobyć tutaj 5 fragów z tej kosy. To będzie ultra ciężkie.
Przynajmniej jednego jakbym zrobił, to by było super. O, na dorsach są, idę po nich! To są moje fragi.
Paradoksalnie to głównie dieta, proszę pani.
Lecę. Lecę, widzowie. O kurde. Chodź tutaj. Mamy fraga z kosy! W końcu! No odcinek z nową kosą bez fraga z kosy to nie odcinek, widzowie. Ale w końcu udało się, kurczę, już myślałem, że będzie tak ciężko, że po prostu tego nie zrobimy. Że po prostu polegnę gdzieś tam do rowu wpadnę i będzie lipa, ale udało się, widzowie, i jest dobrze, jestem szczęśliwy. Tylko dlaczego w enemy jest pięciu typa, no znaczy trzech typa, to się zastanawiam. Aha, jeszcze mój Naden dostał. Dobra, dawać mi tego fraga, to jest mój frag, widzowie. Ja lecę po niego. O, jest, moi drodzy, jeden. Dorzucam palaka, fleszyka. Nas nie do... O, w ogóle te palaki to zwiększyli. Więc taka ciekawostka dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą. Te palaki zwiększyli, znaczy... O, kurka wodna, CT jest. Chodź tutaj! No nie! <laughs> Już byłem tak blisko, żeby to ugrać. Żeby zabić gościa z kosy. To była moja mission. Jejku, nie, <laughs> no chłop strzela w ścianę. Gdyby ściana miała HP, to pewnie już by go nie miała. Ty, Dianka, normalnie z jakąś dziewczyną gramy, może jakaś ukryta progamerka, ukryty talent może, kto tam wie. Ty, ale na B jest, no chłop w piachu siedzi. O, jeszcze go zabiła Dianka. No cóż, moi drodzy, tu jeszcze pewnie były jakieś zadania do wykonania. Ja ich nie wykonałem, ale was bardzo, bardzo dziękuję za ten materiał. No jak widzieliście, nowa kosa, nowe skillsy i normalnie kolejne fragi z kosek. O, ty! Zdobyłem 1000 punktów, jeszcze zrobiłem misję. Ja pierdzielę. I jeszcze wbiję level, zobaczcie. Nie, no dzisiaj to w ogóle udany dzień, a tak samo życzę udanej niedzieli. I wbijajcie wieczorem na streamka, no bo będzie się działo, no chyba że mi internet wywali, ale pewnie nie. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hejka.